W Kujawsko-Pomorskim na pewno gęsina już się zainstalowała. To jest proces nieodwracalny, proszę Państwa. I to, co mówiłem tu na sali, kujawsko-pomorskie. I to jest chwała również tu marszałkowi, urzędowi marszałkowskiemu i ludziom z inicjatywą. My, kujawsko-pomorskie, jesteśmy eksportowi. Ja widzę stoiska w całej Polsce od nas z regionu. Rozumiecie? Czyli my jakby jesteśmy w tym centrum, które no, emanuje tym produktem lokalnym. Tworzymy produkty subregionalne. To jest nasza moc, nie? Kujawsko-Pomorska.
Promujemy tę hodowlę przyzagrodową, ten dobrostan. Tam, gdzie ta gęś chodzi sobie, ona jest tam szczęśliwa, ona profilaktycznie sobie zioło skubnie i ona nigdy nie choruje i nigdy nie potrzebuje antybiotyków. Dlatego się mówi tak, że ta gęś ma najlepsze właściwości smakowe i zdrowotne.
Jak kupujemy całą gęś, to wiemy, że ona jest od gospodyni, jest dobra, jest wychowana na łące, zjadła wszystko, a niekoniecznie tylko paszę. I wtedy z całej gęsi możemy sobie zrobić półgęskę, kiełbaskę, możemy upiec, możemy ugotować. Tak naprawdę z jednej gęsi naje się cała rodzina, będzie miała i drugie danie, i zupkę. Na wszystko starszy. Cała gęś to jest około pięć do sześciu kilogramów mięska.